Do you think about it all? How we used to have it all.
Hej, hej, hej! Jestem dzisiaj bardzo podekscytowana, bo mam dla Was nowy, nowy film, nowy fajny temat. Myślę, że Wam się spodoba. Otóż chciałabym Wam pokazać 5 takich niezbędnych, mi przynajmniej, rzeczy, które pomagają mi w dbaniu o ubrania, które znajdują się w mojej garderobie. Mam nadzieję, że ten filmik okaże się być dla Was przydatny. Co więcej, wydłuży on życie Waszych ulubionych ubrań, które nosicie bardzo często, a dzięki tym gadżetom będziecie mogły się cieszyć tymi ubraniami najzwyczajniej w świecie dłuższy czas. Wiem, że z pewnością część z tych gadżetów znacie i używacie, ale wydaje mi się, że będzie w tym zestawieniu choć jedna rzecz, o której nie słyszałyście, z którą się jeszcze nie spotkałyście, a jestem przekonana, że ułatwi Wam dbanie o Wasze ubrania. Zaczynajmy! Pierwszą rzeczą, z którą na pewno jeszcze się nie spotkałyście, jest, uwaga, uwaga, rolka do ubrań, tak zwana obieraczka do wszelkiego rodzaju kłaczków, włosków, które znajdują się na naszych swetrach, na materiałach, które po prostu łapią wszystko, jakieś kurze, jakieś plugi i tak dalej, i tak dalej. To niejednokrotnie uratowało mi życie, zwłaszcza często na przykład rano, jak ubiorę się, czeszę się i rozczesuję moje włosy, to full małych włosków po prostu zatrzymuje się na moich ciuchach. Wtedy właśnie wkracza do akcji rolka na ubrania i po prostu w ciągu kilku minut moje ciuszki są jak nowe i mogę w nich wyjść do ludzi. Każda z Was tak naprawdę <laughs> używa na pewno tej rolki. Znajdziecie ją w wielu, wielu sklepach, w marketach, w drogeriach, nie wiem, w Rossmannie, w Hebe, w H&M-ie, w Piotrze i Pawle, gdziekolwiek. Taka rolka kosztuje dosłownie kilka złotych, więc nie jest to jakiś ogromny wydatek, bądźmy szczerzy. A teraz tak całkiem, całkiem poważnie, uważam, że jest to mega, mega przydatny przyrząd, ale uważajcie, bo też czyhają na Was pułapki. Kupujcie już te sprawdzone rolki, bo mi niejednokrotnie zdarzyło się kupić rolkę, która po prostu miała tego typu defekt, że w momencie, gdy odrywałam ten papierek, to odrywał się on tak nierówno i strasznie mnie to denerwowało. Można powiedzieć, że jestem pedantką, w związku z czym, gdy miałam nierówno tutaj udarty ten papierek do ściągania włosków, to już po prostu się mega, mega denerwowałam, więc uważajcie koniecznie przy kupowaniu tego typu rzeczy. Nie no, każda rolka działa tak samo, więc czy ta z nierówno obdartym papierkiem, czy ta z równo obdartym papierkiem, najważniejsze, żeby ściągała te wszystkie plugi denerwujące, włoski, kurze i inne tego typu rzeczy. Teraz przejdę do kolejnej rzeczy. Z pewnością Niejednokrotnie dostawałyście furii z tego powodu, że wasz ulubiony sweter się zmechlacił, pojawiło się na nim sporo takich pęczków i nie byłyście w stanie po prostu nic z tym zrobić i przedstawiam Wam właśnie w tym momencie mojego niejednokrotnego wybawiciela, czyli golarkę do obierania pęczków, golarkę do ubrań. Jest to znakomity przyrząd, naprawdę wielokrotnie pomogła mi ona w odzyskaniu mojego swetra, odzyskaniu jego pierwotnej wersji. I teraz tak, ile taka golarka kosztuje? Można ją kupić na Allegro, szczerze powiedziawszy, ja już mam tą golarkę kilka dobrych lat i nie pamiętam, gdzie ją kupiłam. Można ją właśnie, jak już wspomniałam, dostać na Allegro. Jej koszt to około parunastu złotych, niektóre są tam za 20 kilka. Więc nie jest to jakiś wielki koszt, a jak już właśnie powiedziałam, ta golarka służy mi już kilka dobrych lat, więc sądzę, że jest to naprawdę fajna inwestycja. Co jeszcze mam Wam do powiedzenia na temat właśnie sposobów na obierania pęczki? To nie tylko golarka jest jedyną alternatywą, ale też w sprawdzony sposób, w momencie, gdy Wasza na przykład maszynka do golenia nie jest już ostra, tylko po prostu się stępi, weźcie ją, wyczyśćcie i możecie obierać te pęczki zwykłą po prostu maszynką do golenia. Jest to dużo tańsza wersja do rzeczy do obierania pęczków, ale naprawdę również bardzo, bardzo skuteczna. Więc to, jak już wspomniałam, nie jest to jedyna alternatywa, ale możecie wykorzystać właśnie na przykład Waszą starą maszynkę do golenia. O kolejnej rzeczy przyznam Wam szczerze, że dowiedziałam się całkiem, całkiem niedawno od mojej mamy. A mianowicie mówię o takich chusteczkach wciągających kolor. Jak one działają? W momencie, gdy wkładacie do pralki rzeczy, które są w różnych kolorach, wrzucacie razem z nimi właśnie taką jedną chusteczkę i ta chusteczka wciąga kolory w momencie, gdy na przykład jedna rzecz barwi i może Wam zafarbować ubrania, to ta chusteczka wciągnie kolor i te wszystkie rzeczy w momencie, gdy już zostaną wyprane, będą miały swój oryginalny kolor. No i powiem Wam, że niejednokrotnie, tak jak wcześniejsze rzeczy, mnie ta chusteczka wybawiła. Bardzo, bardzo dziękuję mojej mamie, bo miałam taką jedną piękną, jasną bluzkę, nie zauważyłam, ale po prostu w praniu z jasnymi rzeczami mi się... Nie wszystkie były białe, tak? Ale po prostu gdzieś mi się tam zakręciła rzecz w czerwonym kolorze i po prostu, no, po prostu tragedia się stała, jak zobaczyłam, że wśród tych białych rzeczy jest ta czerwona rzecz. Ale wyciągnęłam rzecz i na szczęście moja ulubiona bluzka się nie zafarbowała, bo chusteczka po prostu wciągnęła wszystko, cały kolor, więc naprawdę jestem dozgonnie wdzięczna mojej mamie. Jeśli chodzi o te chusteczki, to ja kupuję je w jednej z galerii handlowych w takim niemieckim sklepie, bo jest to niemiecki produkt i kosztuje ona 20 parę złotych, tak mi się wydaje. Jest tutaj 40 chusteczek, więc macie takie opakowanie, wystarczy Wam na 40 prań. Oczywiście, jeśli macie, nie wiem, do wyprania same ciemne rzeczy, czarne bądź same białe rzeczy, to nie ma sensu wrzucać tej chusteczki, ale w momencie, gdy na przykład wrzucacie mnóstwo kolorów, to bezpiecznie jest dorzucić do prania tą chusteczkę, bo wtedy macie pewność, że po prostu żadna rzecz Wam niczego nie zafarbuje. Z kimkolwiek nie rozmawiałam o tych chusteczkach, to wiele osób naprawdę ich nie znało, więc postanowiłam je przedstawić w tym oto filmie. A, jeszcze dodam, że widziałam te chusteczki też między innymi w Intermarché, więc pewnie w Piotrze i Pawle też będą, więc są teraz ogólnie dostępne. Przedostatni produkt, o którym wiem już od bardzo, bardzo dawna, ale szczerze powiedziawszy, nie zawsze korzystam z niego. Jest to taki woreczek, który również się wrzuca do prania. A co się kładzie do tego woreczka? Możecie tutaj włożyć staniki, swoje biustonosze. Wtedy naprawdę gwarantuję Wam, że nie będą one odkształcone po praniu i za każdym razem jak pierzecie właśnie swój biustonosz, powinnyście go prać w tego typu woreczku, bo właśnie jak wrzucacie go do pralki, to ten biustonosz się z tą całą hałdą rzeczy odkształca, te fiszbiny się po prostu wyginają, a w momencie, gdy będzie on w takim woreczku, to jest po prostu zabezpieczany. Kolejnymi rzeczami, które wkłada się do takiego woreczka, są rajstopy. I często jest tak, że nie wiem, wrzucę rajstopy i później one są po prostu mega poskręcane ze sobą i później muszę je ciągnąć i ciężko jest mi je rozplątać. A co więcej, na tych rajstopach się tworzą zaciągnięcia, niestety. I te rajstopy już po prostu są później do wywalania, no bo wiadomo, jak macie jakieś ileś tam zaciągnięć na rajstopach, to one już się nie prezentują ładnie. A w momencie, gdy te rajstopy czy kolanówki włożycie do tego woreczka, to macie pewność, że te rajstopy po prostu będą jak nówki, takie w takim stanie, w jakim je wrzuciłyście do pralki, w takim stanie je wyciągniecie, tylko że będą odświeżone i będą ładnie pachniały, więc właściwie nie w takim samym stanie. Ale wracając do rzeczy, <laughs> nie będą one pozaciągane, więc to jest bardzo, bardzo duży plus. Ten woreczek kupiłam w sklepie Gatta. Nie mam pojęcia, ile ten woreczek kosztuje, szczerze powiedziawszy. Podejrzewam, że kilka złotych i znajdziecie takie woreczki, bądź nawet, nie wiem, bardzo mało. Myślę, że poniżej 5 złotych. Znajdziecie te woreczki wszędzie na Allegro, więc naprawdę polecam, polecam Wam. I słuchajcie, na sam koniec zostawiłam sobie prawdziwą perełkę, która w końcu do mnie dotarła. A co to takiego? Jest to prasowacz parowy Steamaster. Używam go zamiast żelazka.
I powiem Wam, że żelazko to wcale nie jest takie fajne wyjście. A fakt, żeby dbać o ubrania, naprawdę dbać o ubrania, należy je na bieżąco prasować, nie zostawiać ich po prostu zgrulanych, zgniecionych i rzuconych po wypraniu, tylko po prostu je wyprasować i powiesić na wieszaku. Niestety często zdarza się tak, że na to prasowanie nie ma czasu ani ochoty, a już wielokrotnie zdarzyło mi się, że po prostu żelazko mi zmasakrowało jakieś rzeczy i pojawiło się albo jakieś takie zagniecenie już trwałe, albo nie wiem, po prostu przydusiłam to żelazko, było zbyt gorące do danego materiału, mi się on tak trochę sfilcował, albo też mi się zdarzało, że żelazko mi zostawiło taką odciśniętą plamę, więc moje przeżycia z żelazkiem to na szczęście już koniec, po prostu naprawdę miałam go dość i przyznam Wam szczerze, że jak pewnie dziewczyny, wiele z Was, nie cierpię prasować. Nie cierpię prasować ubrań żelazkiem, bo po prostu w momencie, gdy, nie wiem, prasuję daną rzecz, zwłaszcza taką, która jest ciężka do wyprasowania, mam tutaj na myśli jakieś bluzki z lejącego materiału i po prostu prasuję, prasuję, przekładam i ta część, którą już wyprasowałam, jest z powrotem pognieciona, to ja bardzo dziękuję za tego typu prasowanie. No i w końcu zdecydowałam się na nabycie prasowacza parowego. I powiem Wam szczerze, że jestem mega, mega zadowolona. I jeszcze trzeba podkreślić, bo pewnie teraz sobie myślicie, że tego typu prasowacze są jakieś mega drogie i nie na Waszą kieszeń. Powiem Wam, że taki prasowacz parowy możecie kupić już od 300-400 zł, oczywiście w zależności od tego, na jaki prasowacz chcecie się zdecydować. I naprawdę są one dostępne, bo wyobraźcie sobie, że takie porządniejsze żelazko też kosztuje w okolicach 300 zł, więc w tym momencie już naprawdę wolę postawić na prasowacza zdecydowanie i tutaj nie ma jakiegokolwiek problemu z tym, że część, którą już wyprasuję, będzie zaraz pognieciona, ponieważ rzeczy wiesza się na tym oto wieszaczku i po prostu przesuwa się tutaj tą końcówką i ten prasowacz prasuje parą, w związku z czym nie ma jakichkolwiek zagnieceń. Ale oprócz tego, że prasowacz, słuchajcie, prasuje rzeczy, wow, prasowacz prasuje rzeczy, to jeszcze Wam te rzeczy odświeża. Naprawdę, jeśli rzeczy na przykład wiszą już długi, długi czas w szafie i wsiąknie w nie po prostu jakiś kolor, jakiś zapach i nie pachną one już tak jak po Po wyciągnięciu z prania, to ten prasowacz naprawdę dzięki parze Wam te rzeczy po prostu odświeży, więc jest to naprawdę świetna sprawa. Ten prasowacz akurat, który mam, ma również wymienną końcówkę, w związku z czym możecie używać tego prasowacza nie tylko do prasowania Waszych ubrań, ale jak już wcześniej wspomniałam, między innymi do zasłon, nawet jeśli chodzi o rzeczy tapicerskie typu kanapy i tak dalej, to również można po prostu go używać. Ale słuchajcie, posiadając taki prasowacz, będzie on, uwierzcie mi, Waszym najlepszym przyjacielem, ale musicie o tego przyjaciela dbać. W związku z czym używać, wlewać do tego prasowacza tylko i wyłącznie wodę destylowaną, bo wtedy nie osadzi Wam się jakikolwiek kamień i będzie ten prasowacz Wam służył długi, długi, długi czas. Tutaj na wymianę macie dwa rodzaje wieszaków, jak już wspomniałam, macie również dodatkową końcówkę do prasowania. Możecie sobie ustawić temperaturę, jaką chcecie i ten prasowacz Wam wyprasuje naprawdę, naprawdę wszystko. Ponadto muszę jeszcze zaznaczyć, że jest on bardzo wygodny w użytkowaniu, bo rzeczy wiszą na wieszaku, nie trzeba się schylać, tylko po prostu można wziąć końcówkę i przejechać od góry do dołu kilka razy i ta rzecz jest wyprasowana. Co więcej, jeśli właśnie chcecie odświeżyć rzeczy, które wiszą w Waszej garderobie, to nie musicie ich ściągać i tak dalej, tylko po prostu wjechać sobie prasowaczem, wyciągnąć, delikatnie wysunąć wieszak i po prostu tą rzecz odświeżyć, więc voila, naprawdę świetna rzecz. Czekałam, aż moje maleństwo w końcu do mnie dotrze, bo po prostu już miałam dość, że żelazko mi tyle rzeczy zmarnowało. Jeśli pamiętacie, jeśli śledzicie w sumie mój kanał od początku, to tworzyłam taki filmik, jak zaoszczędzić czas rano i wyglądać zjawiskowo. I powiem Wam, że jakbym miała ten filmik nagrać jeszcze raz, to <laughs> pierwszą rzeczą, o której bym w tym filmiku wspomniała, to właśnie o steamerze. Ten model, który mam tutaj akurat ze sobą, jest to model EM202 i zdecydowałam się na nabycie właśnie takiego już, można powiedzieć, lepszego prasowacza do różnego, najróżniejszego rodzaju tkanin, nawet tych naprawdę, które bardzo trudno wyprasować, bo stwierdziłam, że już jak robię taką inwestycję, to będzie to jedna inwestycja i jest to droższy model, ale mówię na przykład model EM101 jest już w cenie 400 zł. Są też takie prasowacze do ręki, więc naprawdę jest ogromny wybór. Dziewczyny, jeśli zdecydujecie się, że chcecie nabyć takiego przyjaciela, jakiego ja mam tutaj ze sobą i ułatwić sobie życie, to znajdziecie go, link tutaj wyświetlam poniżej, na stronce www.steamaster.pl i naprawdę tutaj szczerze, z całego serca mogę Wam ten prasowacz polecić.
Myślę, że wszystkie z tych rzeczy są naprawdę niezbędne, jeśli chodzi o pielęgnację ubrań. To, czy będziecie ich używać, czy nie, no to już Wasza sprawa, Wasza kwestia, kwestia wyboru, ale naprawdę śmiało mogę polecić każdą z tych 5 rzeczy, bo używam ich nałogowo, na bieżąco i moje ciuchy są w naprawdę fajnym stanie. Jeszcze tak sobie pomyślałam, że chyba warto będzie w tym filmiku pokazać Wam, jak taki prasowacz parowy działa, bo podejrzewam, że wiele z Was myślało, że takie prasowacze to tylko po prostu są do sklepów odzieżowych i tak dalej, do różnego rodzaju butików, że tam się ich używa, bo fakt jest to bardzo, bardzo praktyczne i świetne w użytkowaniu. Ale no, tak jak powiedziałam wcześniej, te prasowacze już są po prostu również dla klientów indywidualnych, tak, dla normalnych osób, więc nie tylko do sklepów odzieżowych. Więc pokażę Wam za moment, jak ten prasowacz odpowiednio użytkować, tak żeby Wam jak najlepiej służył. W momencie, gdy już wlejemy wodę destylowaną bądź zdemineralizowaną do zbiornika, umieszczamy ten zbiornik w steamerze. Następnie ustawiamy temperaturę, którą chcemy uzyskać, taką jaka będzie odpowiednia do prasowania danej rzeczy. Wkładamy wtyczkę do kontaktu. Włączamy i czekamy około 45 sekund, aż steamer się nagrzeje i będziemy mogli wyprasować nasze rzeczy. Steamer posiada kółka, w związku z czym nie ma absolutnie żadnego problemu z jego przemieszczeniem. Prasowacz jest idealny, jeśli chodzi o prasowanie delikatnych tkanin, płaszczy, a nawet swetrów. Jeśli chodzi o to ostatnie, to steamer ma również wymienną końcówkę, która z wielką starannością wyczesze nasze swetry. Końcówkę należy trzymać bardzo blisko ubrania, żeby zostało ono bardzo dokładnie i porządnie wyprasowane. Jak widzicie, efekt przed i po jest znakomity. Wyprasowanie tego płaszcza zajęło mi dosłownie minutę, w związku z czym naprawdę jest to znakomity oszczędzacz czasu.
And we got to give it one.
Jeszcze jedno. Nie mogę się coś dzisiaj z Wami rozstać. Jeszcze jedno. Słuchajcie, jeśli Wy macie jakieś fajne gadżety w domu do pielęgnacji ubrań, do sprawiania, żeby te ubrania po prostu nam służyły dłuższy czas, to napiszcie mi w komentarzu. Z chęcią wypróbuję, przetestuję jakieś nowe rzeczy, zaopatrzę się w nie. No bo słuchajcie, kto by nie chciał przedłużyć życia naszym ulubionym, kochanym ciuszkom. Dziewczyny, filmik przeminął, mam nadzieję, że szybko, mi też nagrywanie po prostu tak przeleciało. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. No i w sumie nasunęła mi się taka myśl, że jeśli chciałybyście, żebym nagrała kolejny filmik, na przykład na temat tego, jak przechowywać ubrania, bo na dobrą sprawę zdałam <laughs> sobie sprawę, tak, że jeśli chodzi o dbanie o ubrania, to między innymi możecie dbać o ubrania w taki sposób, żeby je poprawnie przechowywać w swojej garderobie, na przykład trzymać płaszcze i te ubrania, które się kwalifikują do tego w pokrowcach i w innych tego typu rzeczach. Więc jeśli będziecie chciały, żebym nagrała dla Was film na temat tego, jak w umiejętny i poprawny sposób przechowywać ubrania w swojej garderobie, jak powinnyście je układać, jakie rzeczy powinny być wyżej, jakie niżej, to napiszcie mi w komentarzu. Wtedy z chęcią nagram dla Was taki filmik. No i co jeszcze? Co jeszcze? Jak zwykle, jeśli film Wam się spodobał, taki film z poradami, jak zauważyliście pewnie ostatnimi czasy nagrywam te filmy z poradami częściej, bo chcę Wam przekazać jakiś fajny, ciekawy i przydatny content, więc jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Wtedy będę nagrywać więcej tego typu filmików z poradami, które mam nadzieję są dla Was mega, mega przydatne. A my widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
You gotta do what you want. It's over my head. I cannot erase you. But if you want me, we can take it real slow. Try to feel what we used to. And like the first time.